Witajcie. Bohaterem dzisiejszego odcinka z cyklu Zarabiacze będzie ta mała oto pchełka. Nie ten wielki pojazd, który jest przed nią, tylko oczywiście mała pchełeczka, która nazywa się E dwadzieścia pięć. Dlaczego pokazuję ten pojazd, którego już pokazywałem wielokrotnie? Dlatego, żeby się teraz zastanowić, czy, hmm, czy ten pojazd będzie opłacalny w zakupie, jeżeli się w najbliższym czasie pojawi. Dlaczego? Ponieważ mamy całą tą grudniową kolekcję różnego rodzaju pojazdów, które do tej pory zwykle są niedostępne, a tutaj prawdopodobnie, ja zakładam, że na dziewięćdziesiąt pięć procent w pewnym momencie pojawi się ten pojazd do zakupu. Oczywiście nie będzie to pojazd strict taki pojedynczy. On kosztował sześć tysięcy siedemset golda, przypominam, swego czasu. Natomiast nie będzie to pojazd taki, który będzie tylko i wyłącznie on dostępny, tylko raczej w jakiejś paczce. Dlaczego? Ponieważ paczka jest trudniejsza do zakupienia, ponieważ nie każdy będzie chciał wydać w granicach, nie wiem, dwieście pięćdziesiąt złotych. Jeżeli będzie taka mała paczka, ewentualnie w takim bardzo rozbudowanej paczce to będzie w granicach czterystu złotych, tak jak teraz to było. I dlatego właśnie zadam pytanie Wam i przy okazji sobie, czy warto byłoby sobie wydawać tak dużą kasę, jak za taką pchełeczkę. Oczywiście pojazd jest zarabiaczem, takim naprawdę zarabiaczem, ale ma też swoje jakby, jak to określić, ma jakieś, ma plusy, minusy, można tak powiedzieć w skrócie. E, oczywiście fan z gry jest nad tym pojazdem bardzo duży, ponieważ mamy pojazd, który ma świetne camo, mamy pojazd, który ma bardzo celną lufkę, e, bardzo dużą szybkostrzelność, no i w ten sposób gra się łatwo. Dużo łatwiej, aniżeli granie wszelkiego rodzaju pojazdami, które co prawda mają jakieś walnięcie konkretne, ale jednocześnie też i ten reload jest dosyć długi. Większy fan jest z gry tego typu zabaweczką, aniżeli z takim na przykład T trzy cztery, który, jak wiecie, no, trzeba tam przeładować te dwanaście sekund i to wygląda zupełnie inaczej, aniżeli w czymś, co przeładowuje w granicach dwie sekundy z groszami. No jak widzicie, szybkostrzelność nieładna i nie trzeba wcale jakoś długo celować, ponieważ celownik jest naprawdę nieduży i spokojnie ta jego celność jest w stanie zagwarantować nam to, że jak już strzelamy, to trafimy. Widzicie, K W osiemdziesiąt pięć. Tutaj kolega troszeczkę szybko próbuje załatwić go, że jest trzy do czterech. Mapa to oczywiście piaszczysta rzeka w trybie szturm. Oni muszą teraz tutaj raszować. Plusem jest właśnie szybkostrzelność. Działo, które ma zero przecinek trzy celności, no i łatwo jest rzeczywiście trafiać, natomiast sto pięćdziesiąt penetracji nie zawsze nam zagwarantuje, że wszystko przebijemy. Tutaj akurat K W osiemdziesiąt pięć bez żadnego problemu, strzał za strzałem. Tam był K W dwa w pewnym momencie, też bez żadnego problemu został przebijany. Ten O I, jeżeli dobrze zauważyłem, to już są nieprzelewki, trzeba ładować na niego golda. dwadzieścia pięć pocisków premium i czterdzieści, trzydzieści pięć, trzydzieści pięć pocisków zwykłych, bo maksymalnie możemy zabrać sobie na pokład sześćdziesiąt pocisków i nic więcej. Dużo, nie? Dużo. Wcale nieprawda, że dużo, ponieważ sześćdziesiąt pocisków tutaj się wystrzeliwuje momentalnie i bardzo często można się zdziwić, że no kurczę, ja bym jeszcze mógł zrobić normalnie ze dwa tysiące damage'u, ale no nie mam jak, nie mam czym strzelać, no już nie ma pocisków więcej. Jest O I, szósty tier, on jest jednak twardy, no i trzeba załadować sobie golda. Zobaczcie, sześćdziesiąt pocisków, a koledze już zostało na chwilę obecną tylko dwadzieścia dziewięć, więc no nie można za bardzo tutaj poszaleć. Nope Invisible Hacker. No oczywiście. Jeżeli się korzysta w odpowiedni sposób z możliwości gry, jeżeli się korzysta z tego, żeby ktoś świecił i my nie jesteśmy wtedy wyświecani, no to rzeczywiście można być niewidzialnym hakerem. M T dwadzieścia pięć, jego trzeba wykończyć, ponieważ on tutaj tylko świeci naszych, a przy okazji jeszcze wykończył nam chyba awkującą M sześć. No i teraz pięknie. Cel namierzony, pierwszy strzał. M T dwadzieścia pięć też błyskawicznie strzela, ale no niestety dla niego on bije znacznie słabiej. Jak zauważycie, to tak sobie na spokojnie kolega Marinho ma już y, trzy paski, a w przypadku niemieckich to tak naprawdę tych pasków jest dziewięć. Czyli ten pojazd rzeczywiście dla niego jest, no dużo nim gra, potrafił zrobić naprawdę świetny wynik, czyli powyżej dziewięćdziesięciu pięciu procent tego, co robią inni na serwerze. No i trzeba teraz jeszcze wykorzystać tę sprzyjającą okazję, że przeciwnicy zostali słabi, bo zostały tylko same siódemki. No właśnie, i teraz kwestia tego, że jego matchmaking jest oczywiście ograniczony. Ograniczony jest maksymalnie do siódemek. No i dzięki temu jest nim gra trochę łatwiejsza niżeli wszelkiego rodzaju pojazdami, które mają ten matchmaking normalny. O, tutaj chyba dostał kolega delikatny bonusik od Wargamingu, bo ten, zanim się ten T czterdzieści trzy zorientował, to już mu wsadził tyle Tyle pestek, tik-tak, tik-tak, o co mu chodzi? Że co, że czas ucieka wam? No wiadomo, czas ucieka. Gorzej, że uciekają pociski i zostało ich tylko szesnaście. szesnaście razy sto trzydzieści pięć, nie ma kto wie, z czego się tutaj rządzić. Dobra, pocisk premium. Bok O I jest łatwy, wieża chyba też. Został zniszczony. sto dziewięćdziesiąt cztery penetracji wystarczyło, żeby O I szóstotierowy został zniszczony. Zostały tak, trzy artylerie, K W dwa, którą tutaj już Marinho w pewnym momencie zaczął nadgryzać i co jeszcze? Panther M dziesięć. No, Panther M dziesięć to nie jest pierdział. Dodatkowo M dwa, znaczy K W dwa też potrafi ściągnąć E dwadzieścia pięć na hita, jeżeli ma załadowanego H E K. W sumie na... Dobra, jest K W dwa. Chyba czeka, żeby się K W dwa delikatnie obróciła. Dobra, strzelił K W dwa i oberwał od M dwanaście. Strzał kończący jedenaście do dziesięciu, ładnie załatwione. Eee, aha. Ja już byłbym zadowolony, że jedna artyleria nie trafiła, druga niestety musiała trafić i to za ponad pięćset. No, aż albo za tylko, bo to są siódmotierowe, więc spokojnie mogły kolegę tutaj zone-shotować. No i teraz tak. Trzeba dalej próbować coś robić, tym bardziej, że zostało dwie minuty dwadzieścia cztery sekundy i trzeba się sprężać, bo już naprawdę nie ma za bardzo czasu. Jest Hummel. Jedna arta. Kurczę, mało pocisków, ale dobra, jest przestrzał. Bałem się, że nie będzie przestrzału tutaj na tą artę i że trzeba będzie rzeczywiście rozbijać sobie jeszcze zasłony z budynków. siedem pocisków zostało, dwanaście do dziesięciu, pięć, pięciu ubitych przez kolegę Marinho. No i teraz Pantera M dziesięć, moim zdaniem ona jest Awkowiczem, więc będzie to dosyć łatwe. E L C powinien sobie tutaj jeszcze trochę napykać punktów, no ale cóż, zobaczymy, co on zrobi. Czekajcie, ten, ta Pantera stoi. Tak wygląda, jakby się ona tutaj rozłączyła. Jest M dwanaście, oczywiście ja bym w pierwszej kolejności rzeczywiście tak samo zrobił, yy, czyli wykończył artę. cztery, jest ładnie, sześć, sześciu zniszczonych, trzynaście do dziesięciu i została jeszcze jedna arta. Dwie arty już na kolegi koncie, więc może sobie spokojnie pojechać po jeszcze jedną. Tak z ciekawości ten rzeczywiście jest Awkowicz, E L C go bije spokojnie. tysiąc trzysta punktów zdrowia zabierze ten E L C temu, tej Panterze M dziesięć. Jest suczka.
No i kurczę, powiem szczerze, że wystarczyłoby, żeby sobie tutaj kolega jeszcze chwilę poczekał, aż dobiją tą Panterę M dziesięć, chociaż z drugiej strony, znając życie, artyleria pewnie by wykończyła, e, artylerię przeciwnika, bo oni wtedy czatują tylko i wyłącznie tego typu okazje. I zobaczymy, co tutaj kolega zrobił. M K oczywiście dostał medal Pasłuciego, trzy artylerie, bardzo miły medal. Bardzo ludzie lubią tego typu medale ze względu na to, że znienawidzona artyleria została zniszczona przez jednego gracza. Dodatkowo jeszcze duży kaliber i specjalista. Jestem bardzo ciekawy, ile zrobił ten gość na L C. Zobaczcie, sześćset dziewięćdziesiąt cztery, czyli stał i tyle, ile tylko wklepał na osiemnaście pocisków, dwanaście nietrafionych, trafionych, osiem z penetracją. No to rzeczywiście słabo to było. On tylko stał i klepał w tego, mm, tą panterę, więc tak naprawdę tutaj nie za bardzo sobie zagrał. Druga też fantastyczna, y, jakiś zegarowski, sto pięćdziesiąt damage'u, M dwanaście, no nie mamy o czym gadać. pięć tysięcy pięćset sześćdziesiąt damage'u, Aha, siedem fragów, świetny X tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa i zobaczcie to, co najważniejsze, w tym przypadku sto dwadzieścia sześć tysięcy po odliczeniu wszelkiego rodzaju pocisków, dwadzieścia pięć pocisków goldowych. Jeden pocisk goldowy kosztuje dwa tysiące sześćset srebra. Nie, dwa tysiące osiemset srebra, przepraszam. Zwykły pocisk kosztuje sto dziewięć srebra, więc różnica jest kosmiczna. No ale cóż, i tak kolega ma tutaj tylko dwadzieścia pięć, zwykle jest pół na pół, trzydzieści na trzydzieści. Jeżeli ktoś wozi na przykład dziesięć pocisków zwykłych, to powiem szczerze, że jest to trochę za mało, bo jeżeli go wyrzuci na ósemki, to po wystrzeleniu tych pocisków nic nie, nie zrobi. A objeżdżać można, ale nie zawsze się to udaje. dwa tysiące dziewięćset trzynaście expa, dodatkowo jeszcze bonusik, naprawdę świetna sprawa. No i teraz, tak jak powiedziałem, czy warto będzie ten pojazd kupić? Jeżeli byłby on w normalnej cenie sześć tysięcy siedemset golda, to powiedzmy, że powinno to kosztować w granicach stu złotych, bo taka jest wartość realna tego pojazdu, jeżeli byśmy go kupowali za tą normalną kwotę. Natomiast jeżeli będzie on wrzucony w jakąś paczkę, to nie sądzę, żeby to była paczka poniżej dwustu czterdziestu złotych. Sądzę raczej, że będzie to czterysta, czterysta, czterysta dwadzieścia, żeby ludzie się nie rzucili na ten pojazd. Dużo osób właśnie w pewnym momencie pokupowało go z myślą o tym, że będzie naprawdę koksić na randomach, a to różnie z tym bywa. To nie jest taki prosty pojazd. Jeżeli my będziemy musieli spotować nim, no to to już jest gorzej. Natomiast jeżeli damy radę właśnie wykorzystać to, co nam drużyna nasza zaoferuje, czyli na, oni nam wyspotują, ja będę tylko egzekutorem, będę tylko próbował albo tylko będę tyle potrafił, będę potrafił wykorzystać właśnie tego spota, no to rzeczywiście gra się nim fajnie. No ale tak jak powiedziałem, Nie zawsze dostajemy takie mapy, nie zawsze dostajemy mapy otwarte, na których możemy strzelać z daleka. Jak wbije nas w mapy miejskie, to wówczas już jest mniej ciekawie. Ale cóż, wam zostawiam jakby pole do popisu w tym momencie, do tego, żeby napisać, czy w takich drogich paczkach jest to opłacalne, czy jeżeli by kosztował dwieście czterdzieści złotych, to będziecie go chcieli kupić, jeżeli by kosztował czterysta dwadzieścia, to również byście chcieli go kupić. Ale cóż, zobaczymy, kiedy on się pojawi, czy w ogóle się pojawi. Ja stawiam, że on, że on będzie w tym kalendarzu adwentowym, ale kiedy dokładnie, nie, nie wiadomo. Dzięki. Trzymajcie się i do usłyszenia.